Witaj na szkoleniu ODWRÓCONY MLM. Znajdziesz tutaj najważniejsze informacje, jakie kiedykolwiek czytałeś na temat marketingu sieciowego. I teraz słuchaj mnie dokładnie. Czy kiedykolwiek zadawałeś sobie takie pytania? Dlaczego jeszcze nie należę do największych liderów w branży MLM, czyli do osób, które mają dosłownie wszystko, czego tylko zapragną? Co oni mają takiego, czego ja nie mam? Czy oni faktycznie potrafią o wiele lepiej rozmawiać z ludźmi? A może oni weszli po prostu do tego biznesu w odpowiednim czasie? Dzięki temu mieli dużo szczęścia i znaleźli po prostu kilku zdolnych liderów, którzy zbudowali za nich biznes. Jeśli powyższe pytania nie są Ci obce, to wtedy odwrócony MLM może być naprawdę jedną z najlepszych inwestycji w Twoim życiu. Ponieważ, aby wybudować dochodowy biznes, potrzebujesz naprawdę o wiele więcej od tego, co mówi Ci większość liderów z branży MLM, ponieważ istnieje tak naprawdę bardzo dużo przeróżnych strategii i metod budowy biznesu MLM, których używają tylko i wyłącznie prawdziwi ludzie sukcesu. Są to techniki, których praktycznie nikt nie uczy i o których na pewno nie usłyszysz na spotkaniach biznesowych swojej firmy. To, co chcę Ci tutaj przekazać, to moje marketingowe doświadczenie, które zbierałem i zdobywałem przez kilka długich, ciężkich lat. Na koniec oczywiście spojrzysz na branżę marketingu sieciowego w zupełnie innym świetle. Istnieją bowiem całe akapity, pomysły i nawet rozdziały w tym szkoleniu, które dosłownie otworzą Ci drzwi do świata zupełnie nowych możliwości. Mam nadzieję, że będziesz równie mocno zadowolony po ostatnim rozdziale tego szkolenia, jak inni network marketerzy, czyli osoby, które już nauczyły się tych wszystkich metod budowania biznesu. Moim celem jest po prostu skończyć z głupotami, na których bazuje cała branża. Muszę Cię jednak ostrzec. Jeśli zdecydujesz się działać według metod z tego szkolenia, to prawdopodobnie napotkasz na opór tak zwanych starych wyjadaczy ze starej szkoły biznesu, czyli osób, które nieustannie tylko i wyłącznie krzyczą, że MLM-u nie da się budować w internecie i koniec. Osobiście znam networkerów, którzy dzięki tym strategiom na przestrzeni zaledwie kilku miesięcy wprowadzili masę nowych współpracowników do swojego biznesu i dzięki temu zarobili o wiele więcej niż w poprzednich latach, ale to wcale nie jest najważniejsze. Naprawdę niesamowite jest to, że mimo tak ogromnego wzrostu ci tak zwani najwięksi liderzy ze starej szkoły biznesu nadal są zdecydowanie przeciwko tym metodom. Całkiem oczywiście możliwe, że ja zupełnie nie rozumiem, o co chodzi w marketingu sieciowym, ale jeśli twoi współpracownicy, twoi partnerzy biznesowi wprowadzają do biznesu dużo nowych osób i dzięki temu więcej zarabiają, no to chyba jest to w porządku, prawda? Bo chyba o to tutaj chodzi, tak?
Ale mogę się oczywiście mylić. To jest dosyć niezwykłe, ale zawsze, gdy ktoś obali jakieś koncepcje, które są akceptowane przez większość społeczeństwa, to tworzy to wtedy różne agresywne reakcje innych osób. Każdy, kto wątpi i podważa tradycyjne metody, które akceptuje większość i pogrzebie trochę na powierzchni, może naprawdę wywołać niesamowite emocje u innych. Jednak pozwól teraz, że podzielę się z Tobą czymś naprawdę bardzo ważnym. Czymś, co pozwoli wrócić sprawą na właściwy tor i pomoże dostrzec Ci całą prawdę. To jest najlepsza rada, jaką mogę Ci dać. Okej, posłuchaj. Nie przejmuj się tym, że możesz kogoś obrazić. Zacznij po prostu działać i sprzedawać tylko i wyłącznie do właściwej grupy osób. Nigdy nie zadowolisz każdego, ponieważ zawsze znajdzie się ktoś, komu nie podoba się to, co robisz i czym się zajmujesz. Dlatego zawsze pamiętaj, te osoby tak naprawdę nie należą do twojej publiczności, czyli one nie są w twojej grupy docelowej, dlatego po prostu się nimi nie przejmuj. Zapomnij o nich i koniec. Staraj się kontaktować tylko i wyłącznie z ludźmi, którzy myślą w podobny sposób do ciebie. Ponieważ dopiero w tym momencie, gdy przestaniesz przejmować się opinią wszystkich, będziesz mógł w pełni wykorzystać swój potencjał. W biznesie musisz być odporny i niewrażliwy na głupie uwagi i sugestie. Ignoruj je i działaj dalej, ponieważ to jest po prostu częścią twojego całego biznesu. I mogę cię zapewnić, że to jest ważne nie tylko ze względu na twój wewnętrzny spokój, ale to pomoże ci również skoncentrować się na właściwej grupie osób. Jeśli przestaniesz się przejmować tym, że możesz kogoś tam obrazić, czyli kogoś, kto i tak nigdy nic od ciebie nie kupi i nie podejmie z tobą współpracy, no to dopiero wtedy będziesz mieć wolną rękę, aby przekazać swojej publiczności dokładnie to, co masz jej do przekazania i zobaczysz, że to naprawdę spodoba się ludziom.